Siema, jestem olix.pl 206. Dzisiaj mam dla was gwiazdę gry na moim czołgu. No jak widzicie po tamtej statuetce możecie się spodziewać, to jest taki spoiler. A dzisiaj gwiazdą gry będzie AMX 50-100. Mój ulubiony magazynek. I teraz powtóreczka. Już wam pokazuję, proszę. Żeby klimacik podgłośnie. Zaczynamy z losowaniem na same ósemeczki. I bitwa się nie zapowiada bardzo dobrze. Chwila, muszę tylko coś zrobić jeszcze. Bo przy okazji znam takiego typa, który jest kolegą mojego kolegi. Dobra, więc tak. Od razu jadę do góry, tam gdzie jadą zazwyczaj medy, bo jest sama tam pantera. Podczas tutaj akurat rozmawiałem z kolegą całą bitwę, bo my próbowaliśmy tak zrobić, żebyśmy po prostu byli w tej samej bitwie, ale nam się nie udawało. I teraz tak. Jedziemy. Pantera myślała sobie, że jest tylko tam jeden przeciwnik, więc wyjechała. Ja trafiam. Tutaj się stawiam teraz taka smutna akcja, że zablokowałem strzał RHM-a. <clears throat> No i jadę. Atakuję. Mam tylko 300 damage'a. Ale się rozpędzam. Widzę Ariala. Dwoma pociskami wyjechałem, mogłem załadować 3. To jest tak. Pierwszy strzał trafiam. Teraz taranuję. Trzeci strzał niszczę. Mam 1200 damage'a. Teraz chcę uciec. I chowam się tak, żeby nie obrywać. I teraz tak, widzę Tigera 2, że chce wjechać na tyły. No to ja widzę. Mega fartowny strzał to był teraz, za 324.
Tu musiałem tutaj po garnku. 1800 damage'a, trzeci strzał bez przebicia. Teraz się musiałem schować, bo byłem od niego na hita. Schowałem się. <clears throat> Czekam, aż on zginie i dopiero sobie jadę. Tiger zginął, ja ruszam. To była akurat bardzo przytomna gra, żeby nie zginąć. I teraz tak, widzę lwa, który wystrzelił. Niszczę go, 2000 uszkodzeń, 2 kilo mam teraz. I jadę na T34, który obrywa. Znowu mega fartowny strzał. I teraz RHM-a. Proszę naładować magazynek, obrócić się <clears throat> i pojechać tam. Ale pomyślałem, gdzie ja się pojadę prosto z Isem, bo Sherman chciał mi uciąć drogę. I sobie magazynek przeładowany, dalej jadę jeszcze. Wjechałem. Pierwszy strzał dobry, drugi strzał dobry. A teraz RHM bez celowania mnie trafił. To był bullshit, tak jakby. No trafił mnie od razu. 3 kile i 3000 damage'a. Powiem tak. Żeby mieć MK, to są tak zaniżone staty. To było tak trudne do wygrania. Teraz Sherman niszczy RHM-a. I tak sobie myślę, nie będzie M-ki. <clears throat> Nawet się M-ki nie spodziewałem. To jest mało damage'a, mało killi. Nigdy takich niskich wymogów nie było. A tu się okazało, że dostałem emeczkę. Punktacja mi wzrosła o 51 aż. Dostałem 6 tych punktów do dekoracji. I mi się ulepszyła dekoracja. Teraz widzicie, buga. Się zbugował garaż. Czekaj, pokazałem to. LOL, zbugowane. No garaż został ulepszony ogólnie. Zaraz będę próbował przewrócić mój czołg. Taki jeden. No i to było na tyle. Siema.